I cześć, witam was w kolejnym odcinku Zagrajmy w Gothic. A teraz pewnie będziecie na mnie troszkę źli, ponieważ <clears throat> jak widzicie, jest takie mały taki skok, że tak to nazwę. Dlaczego? Ponieważ nagrywam dzisiaj rano 3 odcinki, tak jest, 3. Znaczy dzisiaj jest poniedziałek, pewnie wrzucę to jutro, czyli we wtorek. Tak więc powiem wczoraj. Nagrywałem 3 odcinki, Zagrajmy, i wczoraj rano. I po prostu okazało się, że nie nagrało się dźwięk. No i stąd ten skok taki, no, ale ogółem nic ciekawego się nie działo poza tym, że wbiliśmy level i dokończyliśmy questy w starym obozie, czyli poszliśmy po Neka, załatwiliśmy sprawę z Grimem i nic poza tym. No. No i ominęły was tylko kilka śmiesznych tekstów. Najlepszych, znaczy jednych z moich ulubionych. No ale w tym odcinku musimy zdobyć 5. poziom. I dołączymy się wreszcie do starego obozu, nowego obozu. No. Ej, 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 ej. Kurde, co to było? Jaka szarża śmieszna. O. Mam nadzieję, że teraz się dźwięk nagra. O, sowa. Tak więc ja robię cięcie i do was za chwilę wrócę, jak sprawdzę, czy się dobrze nagrywa. Tak więc ZW. Dobra, teraz wszystko w porządku, tak więc możemy kontynuować. Co to, te ścierwojadon czasem nie zostało zabite? Dobra. Więcej expa zawsze. No ja chyba w poprzednim odcinku zabiłem. Ale no cóż. Żaden exp nie śmierdzi. Tak, teraz będę się częściej zapisywał, bo po tych 3 odcinkach, które nam przypadły, nabyłem trochę doświadczenia. <laughs> I lepiej się zapisywać co rusz. Chodź, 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 krwiopijca, chodź tu. Wow, wow, wow. Dobra. Zginął. Teraz ty. Come on, motherfucker. Tam zapiszmy się. Możemy zginąć. One są strasznie twarde. Znaczy, dużo obrażeń nam zadają. Mimo iż mamy taki poziom już doświadczenia. Czekajcie, niech drugi raz na nas ten. Okej. O właśnie, widzicie? Kurde, no to było dziwne. Ach. Dobra, ale dobrze, że się zapisałem. Ciekawe, ile nam jeszcze doświadczenia brakuje. No trochę. Gdzie by to zdobyć wszystko? Nie ma zielonego pojęcia. Chodź, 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 chodź.
O, teraz poszło lepiej. No, jeszcze jakieś no, 240 punktów doświadczenia. O Boże święty, gdzie ja mam to wbić wszystko? Okej, tu pamiętam, że latało kilka krwiopijców. Pamiętacie, nie? Hop. Kurde, w Minecrafta będzie trzeba coś zrobić może dziś. Jak mi się będzie chciało. <laughs> Sobie na razie wrzucam jeden odcinek Minecrafta. Więc wiecie, no jak widzicie, Gryma nie ma. Dostał po mordzie. Och. Fraps lubi mnie denerwować. Chociaż nawet w tamtym odcinku się zgadzaliśmy, to w tym znowu zaczynają się cięcia. Znaczy ściny. Wiecie, haczy strasznie. Czy no strasznie, no nie haczy tak mocno. Ale ten. Też nie jest fajnie. To mam ścierwojady, jakby zostawić to... Dobra, daj se siana. Aha, no, też cię lubię. A w sumie ty jeden jesteś, chodź, chodź, chodź. Ej, ej, ej! Dobra, mam cię w dupie. Escape. To było dziwne. Dobra, jeszcze 140 punktów doświadczenia, czyli dwóch krwiopijców muszę zabić. Ale mam mięcha, ojeju. Co tam pływa? Tam coś pływa. Nie wiem, czy wy to będziecie widzieć. A tak w ogóle nawiasem właśnie, w tamtym odcinku już to, w tamtych odcinkach to powiedziałem. Ale niestety on się nie nagrał mój głos, tak więc mówię wam to teraz. Zapraszam do oglądania moich filmów w HD, bo zauważyłem, że zagrajmy w Minecraft i pewnie w tych też zaczniecie narzekać w końcu, że nic nie widzicie. I tu po to robię HD, żebyście mogli sobie włączyć taki guziczek, jak jest 360p zawsze, tam na dole, prawda? Jest otwarcie w nowym oknie filmiku i takie tam bzdety. I tam możecie... Kurde. No co ty robisz, Bezi? Tak, i tam wybieracie, macie taki napis 360p. Wystarczy, że w to klikniecie, wybierzecie 720 i obok z napisem HD. Tak, i wtedy będziecie widzieli o wiele więcej. Będziecie widzieć bynajmniej to, co ja widzę. Może nawet więcej, bo ja mogę coś przeoczyć, a wy możecie mi wtedy powiedzieć, że to przeoczyłem. Jaszczur! Spieprzamy! No zje. Mamy level? Nie jeszcze. Jeszcze krwiopijca. No i zapraszam was do oglądania w HD, a dopiero jak obejrzycie w HD i czegoś się będziecie widzieć, to zwracam honor. Chociaż ja oglądałem niektóre filmiki w HD moje i powiem wam szczerze, w zacienionych miejscach, tam gdzie nie stawiam pochodni, widać wszystko bardzo ładnie.
Chyba że wy macie jakąś dziwną gammę ustawioną. No to już wtedy nie moja wina. A ja im mogę skrzydła zabierać. Niezła historia. Zapomniałem, że ja mogę wyuczyłem się zabierania skrzydła krwiopijcom. Nawet... No, teraz idziemy do nowego obozu. W sumie rozwalimy jeszcze tą krwiopijcę i idziemy do nowego obozu. Gdzie dostaniemy pewnie pancerz. No i tam wiecie. Chodź. Chodź, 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 chodź. Dobra, dobra, ja już to wiem. O nie, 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 frapsie kochany, nie. Jezusiu. O, gites. Dobra, tak więc prrr, zabieraj to, co on ma, bo na skrzydłach można trochę się obłowić. No i idziemy. Przez siebie. Tak oni tu siedzą. Wielkie kozaki. Dobra, jak najszybciej byłoby tu dojść do nowego obozu. O właśnie, idziemy do starego obozu pierw. Wyuczymy się trochę bardziej walki jednoręczną bronią. Na pierwszy poziom.
Od razu wiedziałem, że będą kłopoty.
Bo taka walka kaleczna to nie jest zbyt fajna. Więc na razie idziemy.
W dzisiejszym... Mam już dość tej paplaniny.
Dobra, może w tym odcinku spróbujemy zrobić krzywdę wrzodowi. No ale go na szczęście tu nie ma. Więc... Święto lasu. Okej, gdzie ja w ogóle teraz... Aha, idę do Fiska, okej. Znaczy nie do Fiska, tylko tego do Skatiego. Tak, dobrze mówię, Skati? O, jest. Coś. Nie, Kirgo. A gdzie jest Skati? Jak dobrze pamiętam, że Skati, bo nie pamiętam już, czy to Skati był, czy kto to był. Tu jest... Jest Karim. O... Skati w takim razie powinien mieć chatę tutaj.
Hej ty!
O właśnie.
Spadaj stąd!
No dobrze, dobrze, dobrze.
Mądry chłopiec.
Okej, chciałbym... O...
Chciałbym...
Przecież teraz najbliższy.
Dobra, to na razie nie.
Zajmuję...
Tak, ale nie zada.
Okej, płaciłem mu 50 bryłek rudo, ile mamy?
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Nie masz wystarczająco.
Kurw. Dobra, to trzeba iść do Fiska, posprzedawać śmieci. No i kupić sobie, wiecie, zbroję. Znaczy, Boże, kupić u niego na lekcję. Ja pierdzielę, też gadam od rzeczy. Okej, wybijmy chrząszcze. Marny exp, ale...
No gdzie idziesz? Kurde. What the... Co to było? Co to kurde było? Nie wiem, co się stało, wybaczcie. Coś się dziwnie zmieniło.
Co się dzieje?
W ogóle nie wiem, co się stało. Masakra. To było dziwne. Przestał nagrywać, jakieś dziwne cięcia, nie wiem, dobra. Ale dobra, jeszcze, dobra, i tak ciągle. Kurde. To jest denerwujące, ZW. Okej, już wszystko, okej, jest dobrze. Idziemy do Fiska. A Fisk, ile dobrze pamiętam, jest tu. O właśnie. Okej.
Masz dla mnie jeszcze jakąś zbroję?
Cóż, myślę, że znajdę coś, co cię zadowoli.
500 bryłek rudy. A idźcie, 250 lekkie spodnie patrzę, nie, dziękuję.
Pokaż mi swoje towary.
620 bryłek rudy. No, no, no. Obłowił się kolega, obłowił. No cóż, posprzedajemy sobie niepotrzebne nam rzeczy. I może coś z tego zarobimy. Teksturę many na razie też mu dam, bo nie potrzebuję. To w sumie też. Piekiel. O właśnie, uzdrowienie. Raz, dwa. A damy wszystko. Telekinezę też na razie nie będę potrzebował. Później raczej też nie, więc jak będę potrzebował, to tam żaden problem. To się przydadzą strzały. Serafis o piwa oddamy. 3, bo zawsze nam się przydadzą. Nie wiem, znaczy zawsze mogą się przydać. Wiecie, o co chodzi, ci alkoholicy. To w sumie piekielników chyba 5 będę potrzebował. Okej, to chyba wsio by było. Bo wytrychy nam się przydadzą. Tak więc ty nam dasz teraz bryłki rudy.
481, ok. Dziękuję. Interesy stąd to przyjemność. Spier papier. Bum, idziemy stąd. Teraz idziemy z powrotem do Skatiego. Nauczyć się wreszcie walki bronią. O, to był chyba... Jak on tam się zwał? Szaka.
A, nowa twarz!
Mu zapłacę zawsze za ochronę, bo
Czego chcesz?
Chcę ci zaoferować pomoc.
nie jest spoko.
Jesteś tu nowy, a nowi zawsze pakują się w kłopoty. Możesz sobie zaoszczędzić nieprzyjemności, ofiarując mi drobny datek.
O, widzicie, on jest taki miły, nie?
Marne 10 bryłek rudy, toż to grosze.
A Bladwen, no cóż.
Masz tu 10 bryłek, ale pomożesz mi w razie potrzeby.
Jeśli tylko będę w pobliżu, możesz na mnie liczyć. Znajdziesz mnie pomiędzy targowiskiem a południową bramą.
On jest dość sympatyczny gościu.
Resztę obozu obstawiają Fletcher i Bloodwyn.
Okej. To ty sobie biegaj. Muszę się wyuczyć akrobatyki, bo takie bieganie to mi się nie fajnie, nie podoba. O, słońce po oczach daje. <laughs> Słońce do kamery. Okej, idziemy do Scatiego. Scati Waizo. Where are you? Gdzie ty, kurna, jesteś? A on se śpi, no tak, no pewnie. A może frytki do tego? Zajmujesz się również szkoleniem
Zajmujesz się również szkoleniem.
Tak.
wojowników.
Chciałbym nauczyć się walki jednoręcznym orężem.
Oczywiście.
Mądra decyzja. Jednak zanim poznasz bardziej zaawansowane techniki, powinieneś nauczyć się prawidłowo trzymać oręż w ręku. Początkujący często łapią zwykły miecz obydwoma rękami. Radziłbym ci się do tego nie przyzwyczajać. To fatalny nawyk. Trzymaj broń jedną ręką, ostrzem do góry i zacznij nią machać. Musisz się nauczyć, jak zgrać twoje ruchy z bezwładnością oręża. Dzięki temu twoje ataki będą szybsze i bardziej zaskakujące. Zapamiętaj sobie dobrze, co ci powiedziałem, a twój styl walki stanie się o wiele bardziej elegancki i skuteczny.
Lag.
A, i jeszcze coś. Niektóre ciosy powodują większe obrażenia niż zwykle. Oczywiście jako początkujący masz raczej niewielkie szanse na zadanie krytycznego uderzenia. Ale to się zmieni w miarę czynienia przez ciebie postępów. Tak.
Ciekawe, czy można się u niego nauczyć. O, drugi poziom.
Naucz mnie spraw.
Wróć.
Kurde. Już widzimy, lepiej się trzymamy oręż w łapach. No, widzicie, zamiast dwoma rękami trzymamy jedną i wymachujemy ją w miarę zgrabnie. No i o to chodzi. Tak więc idziemy teraz do nowego obozu. Jesteśmy już bardziej wyszkolonym wojownikiem, bodajże 50... Nie, 5%. Uli.
Ja mu tyle płacę za... <clears throat> No. No, wrzut tam sobie siedział. Ale kij mu w oko, idziemy dalej.
W tej historii musi być jednak ziarno prawdy.
O, pogadamy sobie z nim.
Nie powinieneś wierzyć we
Oni są najlepsi, oni sobie szczają do tego. Tutaj do tego bajorka, a potem się w nim kąpią. Ale dobra. To jest taki szczegół.
Co słychać?
Odkąd rzuciłem robotę w kopalni, nie mogę narzekać.
A skąd bierzesz środki na utrzymanie?
Pomagam ludziom w rozwiązywaniu ich problemów. Jeśli podpadniesz któremuś z wpływowych ludzi, zgłoś się do mnie.
Problemów.
Razem coś wymyślimy.
Gdybym miał kłopoty, ty mógłbyś mi pomóc?
Nie chciałbym być teraz w jego skórze.
W jaki sposób?
No, załóżmy, że nadepnąłeś na odcisk Torusowi. Lepiej nigdy nie włazić mu w drogę, ale wypadki się zdarzają. Torus potrafi być bardzo uparty. Jak raz się na ciebie wkurzy, nie będzie chciał zamienić z tobą słowa, a to już bardzo niedobrze. Jako żółtodziób musisz go mieć po swojej stronie, więc przychodzisz do mnie i mówisz, w czym rzecz. Znam tu wiele osób, z których zdaniem liczy się nawet Torus. Oni szepną o tobie dobre słówko i Torus przestanie się na ciebie boczyć. Oczywiście chłopcy nie zrobią tego za darmo, takie przysługi kosztują. A ja pilnuję, żeby ruda trafiła do właściwych osób.
Myślałem, że to się skończyło już dawno.
Dobra. No więc dalszą część rozmowy usłyszycie już w następnym odcinku. Więc oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Na razie.